Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj będzie to book haul, czyli tak jak w tytule, mam nadzieję szybko pokazać Wam książki, które ostatnio do mnie przyszły. Część z tych książek to są książki kupione już pod te moje wyzwania czytelnicze, o których opowiadałam Wam ostatnio w osobnym filmiku. No, także zaraz Wam wszystko pokażę. Pierwsza książka, Kwiaty dla Algernona, i to jest książka, którą właśnie polecaliście mi. Ten tytuł przewijał się w komentarzach pod tym filmikiem z moimi planami czytelniczymi na 2020 rok. Także postanowiłam kupić. Jest to książka z gatunku science fiction i tutaj taka rekomendacja widnieje: arcydzieło poruszającej błyskotliwości, chwytające za serce i całkowicie bezdyskusyjnie znakomite. Także mam nadzieję na bardzo, bardzo dobrą lekturę. Kolejna książka to również kupiona z rekomendacji i tę książkę poleciła mi pani Ania, to znaczy książkę opowiadania braci Strugackich poleciła mi pani Ania. To są rosyjscy bracia piszący właśnie opowiadania z gatunku science fiction, także w sumie mogę sobie połączyć moje dwa wyzwania w jedno, jako fantastyczno-rosyjskie. No, także zobaczymy. Znalazłam tę książkę na eBayu angielskim, także no, zobaczyłam i kupiłam, bo mi polecano. Opowiadania tutaj są dwa, Daleka tęcza i Próba ucieczki. Także będę czytała, zobaczymy. Kolejna książka, to też książka właśnie, o której Wam mówiłam, Szczepana Twardocha, Drach, ponieważ jeszcze nic nie czytałam tego autora i w tym roku chcę zacząć, przynajmniej z jedną książką. Wahałam się między Drachem a Morfiną, no ale w końcu padło na Dracha. Także zobaczymy, bo oczywiście opinie też są podzielone. Jednym się bardzo ta książka podobała, drugim trochę mniej. Także no zobaczę sama, jakie na mnie ona wrażenie zrobi i jaka będzie moja opinia odnośnie tej książki. Kolejna książka to też właśnie autor, którego w tym roku bardzo chcę poznać, czyli Leopold Tyrmand i jego powieść Zły. Bardzo wiele dobrego słyszałam, zarówno o autorze, jak i o tej książce, także no, pomimo rozmiarów mam nadzieję, że będzie na tyle wciągająca i interesująca, że te kartki właściwie same będą się przewracały i w ogóle tego rozmiaru tej książki nie odczuję.
Tak, kolejna książka to Psychopaci są wśród nas Roberta D. Hara. I jest to emerytowany profesor Uniwersytetu Kolumbii Brytyjskiej w Kanadzie, pionier badań nad psychopatią. Mnie ten temat zaburzeń osobowości, szczególnie właśnie psychopatii czy narcystycznego zaburzenia osobowości, bardzo interesuje. Dużo na ten temat czytam, czy słucham właśnie różnych dostępnych materiałów, na przykład na YouTube. Także no, tę książkę postanowiłam kupić, ponieważ no, Robert D. Hare przebadał ten temat wzdłuż i wszerz, także myślę, że jego książkę na pewno warto przeczytać. Także niedługo będę czytała, tym bardziej, że to nie jest dosyć jakaś obszerna książka, także no, mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawa. I tak, kolejna książka to The Five. Napisała ją Holly Rubenhold i jest to książka o 5 ofiarach Kuby Rozpruwacza. Ich imiona tutaj są Polly, Annie, Elizabeth, Catherine i Mary Jane, czyli no, historia życia 5 kobiet zamordowanych przez Kubę Rozpruwacza. No, ponieważ zazwyczaj jest tak, że jak się słyszy czy się czyta o różnych mordercach, czy to seryjnych mordercach, zazwyczaj zbyt mało uwagi poświęca się ofiarom, a tutaj jest cała książka poświęcona właśnie tym kobietom, które Kuba Rozpruwacz zamordował. I tutaj jeszcze z tyłu tak jest taki opis. Ofiary Kuby Rozpruwacza nie były tylko prostytutkami. Były siostrami, żonami, matkami, siostrami i kochankami. Były kobietami. Były po prostu ludźmi. Także no, mam nadzieję, że będzie to bardzo ciekawa książka. Ja już ją tak trochę przeglądałam, zaczęłam czytać i no, język jest tutaj dosyć wymagający, także na pewno przez nią tak nie przelecę. Będę musiała więcej czasu jej poświęcić i więcej uwagi, ale nie ma problemu, powoli będę sobie tę książkę czytać i mam nadzieję, że będzie bardzo, bardzo interesująca. I ostatnia książka, Rzym, czyli biografia tego pięknego miasta od mitycznego założenia przez Romulusa i Remusa po czasy Berlusconiego.
No, także mam nadzieję, że będzie bardzo wciągająca. Autor zabiera nas w urzekającą podróż przez dzieje jednego z najbardziej fascynujących miast świata właśnie, także mam nadzieję właśnie. <laughs> Także mam nadzieję, że ta książka właśnie taka będzie fascynująca, interesująca i niesamowicie wciągająca i jakby wyczerpująca ten temat. No, także to tyle. To są te książki, które ostatnio kupiłam, tak się ładnie prezentują. A wy piszcie oczywiście, komentujcie, czy czytaliście, które polecacie, które mniej polecacie. A ja Wam już dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa!